No, to siemanko widzowie, z tej strony Żuczek, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie. Pokażę wam mój nowy świat z kolegami z klasy. Ale oczywiście strzelcie subika i lajka w górę po więcej odcinków. No, ja już lecę do, lecę do pokazywania. Ta chata jest moja, tak? I tutaj sobie wchodzimy. Tutaj mamy kuchnię, kominek, telewizor, nie? Ona tak ogólnie wygląda. I na święta choinka będzie stała albo tutaj, albo tutaj, bo tutaj też jest dużo miejsca, nie? Jeszcze idziemy tam jak na dół idziemy. No i tutaj mamy coś takiego, nie? Takie na zbrojki różne. Hmm. Wodę możemy sobie rybki oglądać, o tam fajne rybki są, nie? O, Pimpek. Oj, Pimpek, Pimpek. Siema, Pimpek. Czy pozdrowisz widzów? Ty, e, widzowie pozdrowił was, nice. To teraz e, musicie mu dać, e, to teraz musicie napisać komentarz e, fajny piesek, a ja wam przypnę serduszko. Tutaj mamy garaż mój. O jacie. Nie, tam nie ma. Ty, a dobra. Tutaj mamy taki, taki fajny most. Idziemy sobie. I to jest most do kolegi. Tutaj ma taką chatę. No. Widzowie, ja mam też w planach, żeby tak może w wakacje, albo jeszcze, żeby tak jak już będzie gdzieś tak ferie zacząć yy, vlogi z boiska nagrywać, nie? No, właśnie miałem taki pomysł, żeby nagrywać vlogi z boiska, nie? Jak z kimś konkurujesz, coś takiego, albo jak, od, e, albo jak e, odtwarzam bramki, nie? To, to też chyba byłoby było fajne, ale byłby do tego y, osobny kanał, nie? Tutaj mamy takie, no sobie usiąść, coś zjeść, nie? Kurde, co jest z tą myszką? Jezus Maria, co to jest? Co to jest? I co? Myszka nie działa prawie. Okej. Nieważne. I tutaj ma kolega taki magazyn na skrzynki, nie? Dobra, idziemy dalej.
No co jest z tą myszką? Jezu. Ostatnio mi się ta myszka <laughs> niszczy. Widzowie, teraz moja popis... Moja budowa. Six, seven, six, seven, six, seven. Fajne, nie? No i tutaj mój brat Mati, o niku Mati ma domek. No co jest z tą myszką? Chwilka. O. Dobra. Tutaj wchodzimy. Taki normalny domek, nie? To jest na tej najnowszej wersji. No, tutaj ma taki magazyn. No tam mają pandy jakieś. Teraz idziemy <laughs> do domku kolegi, co my zbudowaliśmy. Ja, z, no w sumie ja to zbudowałem. Lepianka buły. O Boże, co to jest? To są... No to fajne ma tutaj jedzonko. A u góry jest Atena. Tam pisze Atena, widzowie. A tutaj mamy sklep z ubraniami, ale my się możemy wkraść. Tutaj nic, nikogo nie ma, nikogo nie ma. I tutaj z ubraniami ma, nie? No. Tutaj też ostatnio taki fajny garnitur u niego kupiłem. Widzowie, na, na specjalną okazję. Tutaj mu bardzo za chwilę przejdę i tutaj mamy taki odpoczynek. Strefa odpoczynku i fontanna. Okej. Okay. Idziemy teraz tutaj, ale co to jest, widzowie? Czy to jest jakieś T N T? Widzowie, patrzcie, teraz jest tutaj zim, no, znaczy jest, jest, jest tam ciemno, nie? Serio? Nie wiedziałem. <laughs> Nie no, kurde, ja to z pół godziny budowałem. Nie umiem, ja nie jestem takim... Y, ja nie umiem w te redstone, w te klocki. Tutaj po prostu mamy bar, nie? Czysta żubrówka whisky, lubelska Finlandia. Tutaj jest mój bar. Okej. No i co? W sumie to tyle. Trzy, oczywiście strzelcie subika i lajka w górę pod tym odcinkiem. Następny odcinek będzie może jutro, nie wiem jeszcze z tego, zobaczymy się, zobaczy się. No, strzelcie subika i lajka w górę. No i siema, nie? Pozdro.